Portal WRC.pl.
W sobotę 30 sierpnia na asfaltowym placu położonym na terenie Szkoły Podstawowej nr 4 nastąpiło otwarcie wągrowieckiego skateparku. W uroczystym otwarciu uczestniczył burmistrz miasta Wągrowca Stanisław Wilczyński, jego zastępca Grzegorz Kamiński, przewodniczący Rady Miejskiej Władysław Purczyński, radna Jadwiga Mianowska oraz młodzież, dla której to miejsce powstało.
Proszę bardzo, każdy po kawałeczku i później. Tak, proszę pani. Jakub teraz, dobrze. Tutaj mamy wielu Jakubów dzisiaj, nie? Jakub, pan przewodniczący Rady Miejskiej. Dzięki życzliwości Rady Miejskiej znalazły się środki na tę inwestycję. Jak ma na imię? Mikołaj. Proszę. Panie przewodniczący, ja na końcu. Także moi drodzy, życzę wam, żeby te miejsce do zabawy, do tego pięknego sportu było dla was miejscem bezpiecznym, żebyście się mogli tutaj wyżywać sportowo i rozwijać fizycznie. Także życzę wam samych pomyślnych piruetów na tych urządzeniach, które tu przed wami stoją.
Pomysł na zbudowanie w Wągrowcu skateparku zgłosili radni Młodzieżowej Rady Miejskiej. To oni zebrali 2000 podpisów i przekonali radnych Rady Miejskiej, aby poparli ten projekt.
Ta inwestycja jest przykładem, że społeczeństwo obywatelskie ma realny wpływ na władzę. Pomysł narodził się poprzez zgłoszenie do nas się właśnie zapaleńców, którzy informowali nas o tej potrzebie w naszym mieście i dlatego postanowiliśmy wyjść naprzeciw temu i zorganizować zbiórkę podpisów. Wielkie brawa należą się tym 2000 osób, które podpisały, poparły ten pomysł i to jest nasz wspólny sukces, wspólny sukces społeczeństwa obywatelskiego.
Zgodnie z umową łączny koszt budowy skateparku wyniósł 151 tysięcy złotych.
Proszę Państwa, właśnie w dniu dzisiejszym oddaliśmy kolejny obiekt sportowy dla dzieci i młodzieży. To Skatepark. Obiekt powstał z inicjatywy Młodzieżowej Rady Miejskiej, bo nie wszyscy Państwo pewnie wiecie, że w Wągrowcu funkcjonuje od ponad 2 lat Młodzieżowa Rada Miasta. Jest to ładnie wykonany kompleks. Oczywiście jest to dla tej młodzieży, która lubi takie sporty ekstremalne. Koszt tego przedsięwzięcia to 150 tysięcy złotych. Udało się w tegorocznym budżecie taką kwotę zabezpieczyć. No i teraz zostały te prace wykonane. Jest tylko moja prośba i do młodzieży, która będzie korzystała z tego obiektu, ale także i rodziców, aby zadbać o to, żeby młodzież miała kaski na głowach, zawsze to chroni przed wypadkiem, przed jakimś nieszczęściem.
No i oczywiście, żeby zachować dużo ostrożności, bo jest to sport ładny, piękny, ale też i niebezpieczny.
Administratorem skateparku będzie Szkoła Podstawowa nr 4 w Wągrowcu. Obiekt czynny będzie od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 21, w soboty od 11 do 18:30 i w niedzielę od 13 do 18:30. Każdy, kto zdecyduje się na odwiedzenie tego miejsca, proszony jest o zapoznanie się z regulaminem, który jest dostępny przy wejściu.
I know your man's looking for you. He's always trying to run you. Don't worry about me handcuffing girl, cause I just wanna fuck with you.
On the sneak tip, on some creep shit. So what you gonna do, you freak bitch? You acting like you don't do dicks. That's the kind of bitch I hate fucking with.
Portal WRC.pl.